Good Lord! Good Lord! Good Lord, I said I feel.
Siemaneczko, tutaj Bobix i witam was w kolejnym odcinku z G T A San Andreas Multiplayer na serwerze full gaming kropka p l. Tak, dawno nie było odcinka i ja dawno nie byłem na tym serwerze, chyba z dwa tygodnie, tak żeby sobie po prostu grać i grać, a nie, że tak wbiję, żeby, e, coś nagrać dla was. Kurczę, i mówię, a nagram sobie przy okazji, tak, wiecie, już grałem, gram, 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 gram i gram, e, tylko gra mi coś tutaj co jakiś czas niestety crashuje i kurczę, e, jest problem. Nie wiem dlaczego Windows siedem, pff, tak samo jak na ósemce, no dziwne strasznie, nie, może nie jakichś sterowników i tak dalej, i tak dalej, no ale cóż. Okej, teraz będą odcinki pojawiały się dość często z G T A, ponieważ em, muszę wszystko zrobić na nowo, musimy wszystko naprawdę zrobić na nowo i, i domek, i no hajs zarobić, bo nawet nie wiem ile mam hajsu, bank, tak, bank, bank, bank. Wow, jakaś nowa location. Nowa lokacja banku, ale fajnie. Tylko gdzie? No tutaj, tędy. A nie wejdę. O, o, full automat. E, kozacko, dobra, idziemy szybko. To jest bankomat, bankomat. Ile mamy hajsu dokładnie? Nie, piętnaście. To, to już mój pojazd jest droższy od tego Greenwood, jest <laughs> droższy, droższy niż ja mam w banku. Jestem to biedę klepiemy masakra. Więc myślę, żeby polecieć na pracę. Tak, pracę dzisiaj ogarniemy sobie, pomoc drogową nową, jak dali, to <laughs> trzeba korzystać. No, masakra, naprawdę dawno nie grałem w G T A, jak tak mówię sobie, kurczę, gram już tak od dwóch dni, że wam powiem, no, tak cisnę ładnie. E, są Ninja Live'y na Hitboxie, mm, hitbox kropka t v slash bobix, więc jeżeli chcecie, to wbijajcie. Myślę, że e, żeby ogarnąć w weekend jakiegoś live'a takiego dłuższego, u mnie zawsze są kurczę dłu-, długie te live'y, dwie godziny, trzy, zależy w jaką gierkę gramy. E, mamy swój gang tutaj razem z Negatywem, nazywa się Bractwo, więc jeżeli będziecie chcieli dołączyć i koksić razem tutaj z nami i ogarniacie takie właśnie coś w G T A, mm, żeby zabijać i macie, tylko bez cheatów oczywiście, mm, bo, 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 bo cheaterów tu nie przyjmujemy, e, to chętnie zap-, zapraszamy. Jeszcze ogarniemy tutaj, e, ogarnę z negatywem, żeby negatyw też wbił na serwer, bo <laughs> z tego co wiem też długo nie grał. Kiedyś jak graliśmy na live'ach, to, to, to tylko tyle i też już jest masakra, więc fajnie będzie, jeżeli tak będziemy mogli razem sobie pograć, zrobić taką kurczę serię z widzami, em, i pobawić się razem w naprawdę kozacką gierkę, kurczę, Massacration. Holuj.
Dobra, Janusz, jedziemy. Więc trzeba będzie od nowa zarabiać i ten live będzie, mm, który będzie w weekend, najprawdopodobniej w sobotę albo z piątku na sobotę, gdzieś w godzinach takiej od chyba siedemnasta, to jeszcze najprawdopodobniej będzie na Facebooku, na fanpage'u, ale na sto procent będzie na... Ej, nie chcę te, żadnego radia. Na grupie, na grupie Bobix, tam dużo naprawdę się dzieje. Są codzienne betony i wszystko, wszystko. Dużo odpowiadam i szybciej niż na wiadomość, bo na wiadomościach mam naprawdę nawalone tego i czasami mi mówicie, e, Bobix, masz nas w dupie, dlaczego mi nie odpiszesz, ale żal. No, no, no nie odpisuję, bo kurczę, jak mi cały masażer się na telefonie, kurczę, zbuguje, to telefon muszę wyciągać baterię, od nowa wkładać i masakra jakaś. A, a, na, a na komputerze to, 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 to już nawet nie wiem, jak ktoś znajomy pisze. Czasami ja mam taki spam i po prostu tylko daję odczytaj wszystkie wiadomości i to tyle. I dlatego nie odpisuję, chyba że jak tam komuś odpiszę, jak ktoś naprawdę ma jakąś ważną sprawę, to staram się odpisać. Ok, dwa tysiące, czyli mamy siedemnaście tysięcy. Bierzemy od nowa wszystko na nowo. Bierzemy nowy pojazd. Hop. Kozacko. Ja sobie tylko przestawię na jakieś mniejsze ogólnie tutaj. O, no wysokie. Niskie ustawię sobie, ale mam głupią rozdzielczość. Limiter klatek tak, nie, tak, nie. A dobra, niech to zostaną. Opcje rysowania. Tak o, na razie, że kurczę mi to crashuje. Nie wiem dlaczego, e, ale sobie wszystko poz tutaj dałem na najmniejsze, żeby nie było. Okej. Dobra, kozacko. No, no i wracając e, do tego, co będziemy tam robić na tych live'ach, to głównie zarabiać na jakiś budynek. E, może ogarnie się jakiś dom taki, który będzie można więcej ludzi do niego wbić, to zrobimy jakiś obszar gildijny, domek taki, e, kupi się więcej tam, wy nazbieracie coś hajsu, chyba że tutaj gracie, macie coś kasy, to powpłacacie, e, takie donaty zrobicie i uzbieramy razem, e, chyba tam jest pięćset tysięcy na taki kozacki naprawdę domek i będziemy mieli posiadłość gildyjną, gdzie każdy będzie mógł zaparkować swój pojazd, każdy będzie mógł wbijać, drzwi będą otwarte i jeszcze się dogadam z administracją tutaj. Postaram się dogadać, bo administracja jest naprawdę spoko. Mm. I, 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 i. Będzie naprawdę miło, bo kurczę, prosicie jakąś serię z widzami. Jest seria z widzami z Minecraft na hardkorze. Na hardkorze mamy już tam gildię, też wszystko ogarnięte na live'ach, naprawdę dużo się dzieje, a to jest strasznie mało osób, bo dwadzieścia osób to jest tylko na live'ach. Eee, góra pięćdziesiąt, było chyba max pięćdziesiąt, jak ja miałem na live'ach na hitboxie, nie na Twitch, tylko na hitboxie. Na hitboxie właśnie pięćdziesiąt to był chyba mój rekord. Eee, kurczę, widzów. A naprawdę fajnie się dzieje i super się bawimy. Czasami nawet mama wbije do pokoju i o, chcesz zupkę może? A ja tak, nie chcę zupy, mamo, ja mam live. Powiedz cześć. A idźmy w pieruny z tym komputerem, grasz na tym komputerze całe życie. <laughs> Holuj. Ej, aha, no jak ja chciałem holować, jak... Jak ja chciałem holować w tą stronę, panie. Holuj, dobra, jedziemy, Rysio. Rysio bandyta jedzie. Wow! <laughs> Tu tak się holuje profesjonalnie pojazd. O kurczę. Dobra, dawaj, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Masakra, jestem dzisiaj taki pełny życia, że, że to jest po prostu szok. Wow! Dobra, na spokojnie, zje zjadę sobie drogą. Zjadę drogą. Ej, co jest? Co to ma być? Powód. Dziki. Dziki dwa dostał kika. No cóż, Dziki, tak się zdarza, tak się zdarza, jeżeli nie pilnujesz tu regulaminów. Kurczę, musimy jakoś jechać naokoło, nie wiem jak, ale spokojnie, no. Rysiu! Że ci to koło zapasowe nie spadnie, to ja nie wiem. Dobra, jedziemy tędy, spokojnie, spokojnie. No, panie, ja rozumiem, że ty jesteś tam w szkole driftu. Uczyłeś się od prawdziwych mistrzów, tak jak ja driftuję w E T S-ie. To, to, to wiecie. Nie gram, widzicie, nie gram tylko w Minecraft, bo każdy myśli, że gram tylko i wyłącznie w Minecraft. Ja gram w każde gierki, jakie są. A to, że Minecrafta jest najwięcej na kanale, to naprawdę fajnie mi się gra w Minecraft, więc dlatego dużo jest odcineczków. Dobra, lecimy! Wow! Pięknie. I kozacko. Mówiłem to już odci- dwa odcinki, które były na kanale, wczoraj i przedwczoraj, że będzie serwer taki, który zamierzam zrobić, żeby zaprosić paru youtuberów i tam pograć sobie czysty survival taki z pewnym pluginem, który będzie naprawdę śmieszny. Wydaje się, że taki dziwny, ale inaczej go zmodyfikuję i będzie trochę śmieszkowo, trochę strasznie, więc ee, taki czysty survival e, obmyślam. Tak, tak jak kiedyś była Starożytna Kraina, czy tam jakieś masakry i tak dalej, i tak dalej, bo teraz już nie ma. Każde jest, serwery są jakieś super ekstra zmodyfikowane. Yy, I kurczę, no magie jakieś tam się dzieją, a ja chcę po prostu czysty survival, żeby było można sobie pograć z ziomkami tam, nie wiem, ponagrywać i tak dalej, i tak dalej, żeby to się jakoś fajnie oglądało. Rapsy wyłączymy, bo tutaj prawa mi zaraz wskoczą. Ja włączę jakieś swoje inne rapsy. Mm, okej.
No i jeżeli będzie się wam, jeżeli jesteście za takim pomysłem, to, to, to spoko. To napiszcie w komentarzu, że fajny pomysł, Bobix fajny pomysł, chcemy. Fajny Bobix, fajny pomysł, chcemy. Eee, takie komentarze, jeżeli będzie taki duży komentarzy i to zrobię taką serię. Wszystko jest już naprawdę przygotowane praktycznie. Eee, wystarczy tylko zaprosić parę youtuberów i zaczynamy, lecimy, zrobi się coś fajnego od zera. Będziecie mogli zobaczyć, jak to się ogarnia. Oczywiście też planuję zrobić jakieś tam w przyszłości wejściówki na serwer, że będzie można pograć z nami. Mm, dla najbardziej aktywnych użytkowników, e, którzy będą na tej serii, które to będą mogli z nami pograć, albo tam jakieś konkursy się zrobi. To wszystko jest w planach, więc takie urozmaiconko. Bo kurczę, jak tak patrzyłem na tym YouTubie, to naprawdę mało rzeczy się dzieje. Ja mam, jak mi się takie czasy przypominają, a kurczę, kiedyś e, były właśnie te kwadratowe masakry, te takie pierwsze, drugi sezon, to naprawdę to było miazga. E, najlepiej się wtedy ba- każdy bawił i było spoko. Każdy miał fan. Ja miałem fan, że oglądałem, inni mieli fan, że grają tam i, i było, no mówię, spoko, holuj. Holuj. Pyk. I oczywiście niedługo będzie, niedługo już kurczę, już mam tak dawno w planach robić razem e, z negatywem mieliśmy plan zrobić, kurczę, ci co na lewie wiedzą, <laughs> serwerownię chcieliśmy nawet otworzyć, e, ale najpierw chcieliśmy zacząć, żeby był C S i, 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 i G T A. Z G T A mamy całą maszynę i tak dalej, ale ja szukam ogólnie ludzi, którzy znają się na skryptowaniu, mm, mapowaniu, czyli na game mod, żeby zrobić jakiś swój oryginalny game mod albo jakiś zedytować tak w miarę fajnie. E, tak na początek, żeby był jakiś zedytowany, później się coś ogarnie swojego. Więc jeżeli macie jakichś znajomych lub sami ogarniacie, piszcie e, na Facebook, piszcie na Facebook albo tutaj w komentarzach, albo na YouTubie, wszędzie gdzie się da. Mm, napiszcie, zgłoście się. Jeżeli macie jakąś swoją pracę, to podeślijcie. E, my to ogarniemy, oczywiście jakoś nagrodzimy, będziesz mógł zostać jakimś technikiem i tak dalej, i tak dalej. Mu-, będziesz mógł, mogła zostać, bo oczywiście no, no, no dziewczyny też coś robią. E, nie tylko hopy. Więc fajnie. No, ogarniamy właśnie porobić takie, no żeby było kurczę fajnie. No, dużo tak pomysłów, a tak, <laughs> tak, tak, tak mało do zrealizowania tego wszystkiego, że to jest po prostu massacration. Okej. Kiedyś bawiłem się dużo w serwery i, i miałem praktycznie serwer w, no w Sampie miałem serwer, w Minecrafcie miałem serwer. Czy to ja nie miałem serwerów tak naprawdę? A teraz tak mi jakoś jest, jest szkoda, bo nie mam co kurczę robić. I też dlatego weszła myśl o tym, jak na grupie. Mm, widzicie, wszystko się dzieje na grupie. Na grupie, że będą takie vlogi, daily vlogi, że tam ja idę sobie do sklepu po bułki dla, dla, dla rodziny i, i idę i coś tam opowiadam, że na przykład Jakieś tam historie z życia, po prostu idę i, i, i gadam. To się zgodziliście, więc takie coś będzie. Tylko że to będzie na Bobix Backstage, tym co wrzucam zapisy z live'ów. No tam się na tym kanale nic nie dzieje. Nie chciałem go tak jakoś zreaktywować. Czekajcie, w tą stronę się jedzie. Pięknie, pięknie, pięknie. Okej. Dawaj, Rysiu. Aha, status podłączony, dobra. Czyli tędy pojedziemy. I gitara. Widzicie, ja mam tyle pomysłów, że normalnie to głowa pęka. Ja was o tym wszystkim informuję, a pewnie wiele rzeczy nie zrobię. <laughs> Bo, bo no, ja się na wszystkim i nie znam. Chciałbym właśnie porobić jakieś takie rzeczy, bo, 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 bo jeżeli są możliwości, to, to, to trzeba tylko znaleźć ludzi. No ale co do tego serwerka w Minecraft, to, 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 to piszcie, czy chcecie taką, taką serię, żeby było tylko jak dawno, naprawdę taki old school stary. Pograć, pośmiać się i spoko. Okej, dzisiaj w tym odcinku zarobiliśmy sześć tysięcy, czyli no, na tej pracy, widzicie, szybko się leci, dwunasta dwanaście. Uuu, ktoś o mnie myśli, pewnie mama, żeby mnie dariapy już i skończ nagrywać już to, bo ja już mnie głowa boli i no, skończ, skończ. Więc dobra, kończę. Ehm, to na dzisiaj. Eee, wypowiedzcie się na dole w komentarzach, napiszcie, co sądzicie o tym, jeżeli się znacie, chcecie pomóc czy coś. Ja oczywiście przeczytam tą wiadomość, oczy-, oczywiście, wiecie, postaram się, bo każda pomoc jest przydatna. Eee, piszcie tam, pytajcie się znajomych, polecajcie jakichś znajomych i tak dalej, i tak dalej. Eee, co do tych moich rozkmin tutaj. Ja się z wami żegnam. Na razie cześć, komentujcie, lajkujcie tam na dole, udostępniajcie, wbijajcie oczywiście na grupę Bobix Krukow Boje, Bobixa i fanpage. Mm, zapraszam też do gier w linku w opisie. Gram w tą gierkę. Naprawdę polecam, jest spoko, super ekstra. Ja się z wami żegnam. Na razie cześć. Hejos. Fiu.